Półwysep Westerplatte to miejsce, gdzie między pierwszą a drugą wojną światową, czyli w czasie, kiedy Gdańsk był wolnym miastem, zajmowała polska wojskowa składnica tranzytowa. Była to też jedna z takich polskich instytucji w wolnym mieście Gdańsku. I dlatego też właśnie można było przewidzieć, że jeżeli wybuchnie konflikt między Polską a Niemcami, to stanie się to właśnie w tym miejscu. Dlatego też od początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pracowano nad wzmocnieniem i ufortyfikowaniem tego półwyspu. Na półwysep wysyłano też w tajemnicy przed Niemcami polskich żołnierzy. Teoretycznie powinno ich tutaj być osiemdziesięciu ośmiu. Tak naprawdę było ich powyżej dwustu. I założenie było takie, że gdyby wojna wybuchła, żołnierze mieli się bronić tutaj dwanaście godzin. Wytrzymali siedem dni. Die Halbinsel Westerplatte, das war auch eine Stelle, wo sich eine polnische Institution in der freien Stadt Danzig befand. Nämlich hier befand sich ein polnisches Munitionsdepot. Es wurde bewacht von achtundachtzig polnischen Soldaten, aber am Anfang neunzehnhundertneununddreißig wusste man schon, dass wahrscheinlich ein Konflikt zwischen Deutschland und Polen beginnen wird. Und man war sich ziemlich sicher, dass wenn so etwas passieren sollte, dann passiert es an der Stelle, wo die Polen und Deutsche unmittelbar aneinander leben. Deswegen hat man im Frühling neununddreißig angefangen, diese Halbinsel ein bisschen zu befestigen. Man hat auch einige Soldaten zusätzlich auf die Halbinsel, kann man sagen, geschmuggelt, denn theoretisch sollten es nur achtundachtzig sein und es waren in Wirklichkeit dann im Herbst neununddreißig über zweihundert. Und eigentlich sollten diese Soldaten hier nur zwölf Stunden kämpfen. Sie haben aber sieben Tage ausgehalten. W chwili nabrzeża znajdującego się na półwyspie Westerplatte. Jest to miejsce, gdzie zaczęła się druga wojna światowa pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I w tej chwili płyniemy przez zakręt pięciu gwizdków. To miejsce, gdzie właśnie pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stał pancernik Schleswig-Holstein, którego strzały rozpoczęły wojnę. Wir haben gerade die Halbinsel Westerplatte verlassen. Das ist die Stelle, wo der Zweite Weltkrieg angefangen hat, am ersten September neunzehnhundertneununddreißig. Und wir befinden uns jetzt auf der sogenannten fünf Był zobowiązany dać pięć sygnałów dźwiękowych, aby ostrzec statki płynące z naprzeciwka.
Diese Kurve hier hieß Fünf-Pfeifen-Kurve, weil sie früher viel enger und schärfer war. Und jedes Schiff, das hierher gekommen ist, musste fünfmal ein Tonsignal geben, um die entgegenkommenden Schiffe zu warnen. Z naszej lewej strony znajduje się jeden z najciekawszych budynków w Gdańsku, zabytek klasy zerowej wpisany na listę dziedzictwa kulturowego UNESCO. Jest to twierdza Wisłoujście. Auf der linken Seite befindet sich eins der interessantesten Objekte in Danzig, ein Baudenkmal. Es steht auch auf der Liste des Weltkulturerbes der UNESCO zu den Hafengebieten, beziehungsweise natürlich auch umgekehrt. Und diese Fähre heißt auch Weichselmünder. Przed nami po prawej stronie znajdują się dwa duże budynki. Są to elewatory zbożowe, e, wybudowane w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, a ponieważ budowa ich została sfinansowana przez Skarb Rosji, zostały one nazwane Dwór Rosyjski, Russenhof. Nazywano je czasami też spichlerzami ukraińskimi, ponieważ przechowywano w nich produkty pochodzące z Ukrainy, przede wszystkim ziemiopłody i produkty leśne. Hier auf der rechten Seite können Sie zwei Gebäude sehen, die neunzehnhundertfünfzehn gebaut wurden und deren Bau von Russland finanziert wurde, daher auch der Name. Manchmal wurden sie aber ukrainische Speicher genannt, weil man darin hauptsächlich verschiedene Produkte aus der Ukraine gelagert hat.
Po Państwa lewej stronie dar młodzieży stoi, tak?
Szwecji i węgla z polskich kopalń. Stąd też nazwy jego nabrzeży Rudowe i Węglowe. Jednak w tej chwili coraz bardziej traci na znaczeniu ze względu na to, że główną bazą przeładunku węgla jest w tej chwili Port Północny. Auf der linken Seite der sogenannte Bergmannbecken. Er ist in den zwanziger Jahren des zwanzigsten Jahrhunderts entstanden und hier wurden hauptsächlich Kohle und Eisenerz verlagert. Jetzt verliert er aber immer. Przed nami po prawej stronie cały czas budynki należące do handlowego portu gdańskiego, który jest w stanie przyjmować różne rodzaje statków i ładunków. Mogą tutaj przypływać masowce, mogą przypływać. Z lewej strony widzą Państwo złomowisko.
Jedną z najszybciej rozwijających się gospodarek na świecie jest gospodarka chińska, która zużywa ogromne ilości stali. Dlatego też handel złomem stał się w ostatnich latach bardzo dochodowym zajęciem. I właśnie tutaj, także w porcie gdańskim, znajdują się miejsca, gdzie ten złom jest trzymany, tutaj jest ładowany na statki i wyrusza w dalszą, długą drogę do Chin. Auf der linken Seite können Sie Schrott sehen. China ist ein Land, das sich jetzt sehr schnell entwickelt und weil es auch ein großes Land ist, braucht es sehr viel Eisen und Stahl. Und deswegen ist der Handel mit Schrott und Eisen jetzt sehr profitabel. Und auch hier in Danzig hat man das gesehen. Deswegen Przed nami po prawej stronie znajdują się już tereny stoczni. Mówi się czasem o Stoczni Gdańskiej w Gdańsku, ale oczywiście nie jest to jedyna z gdańskich stoczni, jest ich tutaj więcej. I przed nami po prawej stronie widzą Państwo dwa doki pływające należące do stoczni remontowej. Gleich werden wir den Hafen verlassen und dann werden wir die Werften einblenden. Man sagt gewöhnlich, es gibt in Danzig die Danziger Werft, aber es ist natürlich nicht die einzige von den Werften hier in der Stadt. Es gibt mehrere Werften in Danzig. Und vor uns befinden sich schon die zwei Schwimmdocks, die der Reparaturwerft gehören. Za chwilę po prawej stronie zobaczą Państwo budynek, który przypomina staropolskie dworki. Jest to budynek dawnego Urzędu Morskiej, która powstała tutaj w czasie, kiedy Gdańsk był wolnym miastem, czyli w dwudziestoleciu międzywojennym. Poczta Polska w Wolnym Mieście Gdańsku miała trzy urzędy. Numer jeden znajdował się w centrum Gdańska, numer dwa była to poczta kolejowa, a tutaj był urząd numer trzy, Poczta Morska. Ten budynek w tej chwili po prawej stronie. Auf der rechten Seite können Sie ein interessantes Gebäude sehen. Das ist das ehemalige Postamt Nummer drei. Es ist in der Zwischenkriegszeit hier entstanden. Nummer drei hier rechts, die Übersicht.
W tej chwili znajdujemy się na tak zwanej Wielkiej Obrotnicy. Jest to miejsce, w którym obracane są nawet największe statki, które wpływają do portu gdańskiego, ponieważ przyjęte jest, że statek powinien wchodzić do portu i wychodzić z niego dziobem naprzód. Jest to miejsce, w którym kanał portowy, czyli Martwa Wisła, łączy się z tak zwanym kanałem kaszubskim, na który teraz wpłyniemy. Wir befinden uns jetzt an der Stelle, wo sogar die größten Schiffe, die den Hafen in Danzig einfahren, umdrehen können. Es ist eine Sitte, dass die Schiffe nicht rückwärts, sondern vorwärts in den Hafen einfahren sollen und aus dem Hafen rausfahren sollen. Und hier können sogar die größten von diesen Schiffen umdrehen. Das ist auch die Stelle, wo sich das Wasser von dem Hafenkanal, also von der Brunnen-Weichsel, mit dem sogenannten Kaszubischen Kanal verbindet. Z lewej strony dwa doki pływające w stoczni remontowej należą do największych na Bałtyku. Mogą unosić statki o ciężarze do dwudziestu pięciu i trzydziestu pięciu tysięcy ton. Auf der rechten Seite die zwei Schwimmdocks von der Reparaturwerft. Sie gehören zu den größten auf der Ostsee. Sie können Schiffe heben, die bis fünfundzwanzig oder sogar fünfunddreißigtausend Tonnen wiegen. Z lewej strony znajdują się nabrzeża przemysłowe. E, tutaj przeładowywane są fosforyty. Są to Znajduje się druga część tego nabrzeża chemików i tam stoi ciekawy budynek, magazyn soli pochodzący z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, budowany metodą kołkowania, czyli bez użycia metalowych gwoździ, a tylko za pomocą drewnianych kołków. I elementy tego budynku połączone drewnianymi kołkami były następnie sklejane pod ciśnieniem. Auf der linken Seite können Sie einige Betriebe sehen. Kanal. Er wurde neunzehnhunderteins bis neunzehnhundertdrei von den Kaschuben gebaut, also von den Einwohnern der Umgebung von Danzig. Und alles, was man bei diesem Bau aus dem Wasser geholt hat, Sand, Kies, Steine, das hat man alles hier rechts abgeschüttet. Und auf diese Weise ist hier eine Insel Diese Insel heißt auf Deutsch Holm, polnisch Ostrów. Und auf dieser Insel befindet sich jetzt die Danziger Reparaturwerft. Jest to prom, którym kiedyś dostarczano na wyspę Ostrów wagony wypełnione materiałami służącymi do naprawy statku. Natomiast w tej chwili po drugiej stronie wyspy Ostrów znajduje się już most, także dostarczanie przedmiotów na wyspę jest dużo łatwiejsze. Z tej strony nie można było wybudować mostu, ponieważ byłoby to zbyt skomplikowane, zajęłoby zbyt wiele miejsca. Vor uns befindet sich eine Eisenbahnfähre. Mit dieser Fähre wurden verschiedene Liegen viel zu aufwendig wäre. Man bräuchte vor allem viel zu viel Platz.
A kiedyś ta Wisła płynęła właśnie tak, o tam i tam. A potem zbudowano ten kanał, że jakby skrócono, nie? A popatrzcie, tam daleko widać trzy krzyże.
Specjalizująca się w budowie sekcji statków, ponieważ coraz częściej statki budowane są w tak zwanych sekcjach, czyli elementach, które później są łączone ze sobą i w ten sposób budowany jest cały statek.
Nie wiem, czy je widzicie. To jest Plac Solidarności, tak? Pomnik poległym stoczniowców i stoczni. To jest ta dawna stocznia imienia Lenina. Tu już prawie nic nie ma.
W tej stoczni zbudowana została między innymi gruszka dziobowa dla jednego z największych statków pasażerskich wycieczkowych na świecie, Queen Mary dwa.
A to matury tylko. Powstaje młode miasto, nowe zupełnie.
Vor uns links befindet sich die kleine Werft Maritim. Diese Werft stellt Teile von Schiffen her, die dann später zu ganzen Schiffen zusammengeschweißt werden.
A budowa statków to jest właśnie na tej wyspie Ostrów, które powstała właśnie między Wisłą a kanałem, nie?
Und hier ist unter anderem ein Teil von einem der größten Kreuzfahrtschiffe der Welt entstanden, Queen Mary zwei.
Kiedyś to wszystko należało do stoczni imienia Lenina. No, no. Ale ja tutaj miałam mieszkać i tak co godzinę tego samego słuchać. No, co to mogłoby być?
To, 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 to nigdy nie, prze, nie przelało się Gdańskiego, nigdy zalania. Chyba nie.
Ale białe.
Uansett om man
Widzę, panie, że znowu przywiozłeś najprzedniejsze wino.
Dobre wino zawsze
Teraz, teraz dla Zuzy jest tak, że więcej znaczy lepiej. No ale to...
Można pogawędzić
Super, do zobaczenia.
No ale to ja panią rozumiem. No, no ale cóż, trzeba zaakceptować stan jaki jest.
Drobni
Trudno, tak?
No.
Powtarzam ja Że drewna po takiej cenie kupić nie mogę.
Wszystkiego dobrego.
A ja powtarzam, że niedawne nieszczęścia wojenne spustoszyły majątki i cena rosnąć musi.
Skoro tak, spółkę z kim innym zawiążę i tam też tańsze drewno
Taka puszeczka fajna.
A ja właśnie drewno, smołę i potaż do Londynu wiózłem.
Fajne znajdki.
Dobry kontrakt już rok temu udało się zawrzeć, ale i oferty wielmożnego pana chętnie wysłucham.
A co to za układy? Rozmowy o interesach w dworze Artusa surowo wzbronione.
Przyganiał.
Pomarańcze, cytryny, cukier, sól. To będzie razem...
Och, cóż zrobić? Płacić trzeba. Chociaż serce płacze.
Czekaj, towary do oclenia muszę spisać.
Tak, Hans Kloss wie dobrze, że czas nie stoi w miejscu. Jedzie więc do miasta, by dobrze wykorzystać cenne godziny. W ratuszu, w komorze balowej płaci cło, by następnie wyładować towary od razu.
O, gdzie ta ostrość? No, fajne znajdki.
Wraz znaleźć
Za autostrada do
Czwóreczka. Maketka świecka.